Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry wraz z kukułką, która zamilkła. Witamy Was w przepiękny poniedziałek. Tak to można żyć. Tak to można żyć. W końcu nabieram sił, w końcu wracam do siebie. Spójrzcie, jak pięknie. Ptaszki śpiewają. Ciepluteńko. Niestety pięknie i ciepluteńko, a ja w długiej bluzie, w spodniach, ponieważ jest pełno kleszczy. I chociaż tak się staram zabezpieczyć, chociaż to marne zabezpieczenie, bo i tak jak wlezie na bluzę, to, to i wlezie. Zobaczcie, jakie trawy. Pies mi ginie. <laughs> Jak tam wlezie. Nie ma psa. A gdzie masz kija? Gdzie masz kija? Kija zgubiłeś? Nie ciągnij mnie. Zgubiłeś kija i co teraz? Jaka cisza. Kilka wdechów, zaraz idę do najbliższej brzozy i słuchajcie, przytulam się do niej, liczę do dziesięciu, wysyłam swoje afirmacje, swoje marzenia w kosmos, do tego przepięknego, błękitnego nieba i dodatkowo robię ćwiczenia zlecone przez fizjoterapeutę na moją rękę. Ale to zaraz. Najpierw uwolnimy bestię ze smyczy. No i trochę pobiegamy, nie? Trochę cię zmęczymy, chociaż już sama pogoda nieźle go męczy. Buszujący w zbożu, tylko ogon widać. Tam szukaj kija. <laughs> Mam nadzieję, że kiedyś skoszą te trawy tutaj, bo powiem wam, że siedlisko kleszczy jest niezłe. <laughs> No i ciężko psa zauważyć. Tak naprawdę, gdyby nie ogon. Radośnie merdający. Ale pięknie śpiewają ptaki. Wdech i wydech i relaksujemy się po dzisiejszym ciężkim dniu. To znaczy dla Was, bo dla mnie to dopiero początek. I mam nadzieję, że wcale nie będzie ciężki, a przyjemny, chociaż bardzo napięty.
Tutaj mamy panią brzozę, którą będziemy teraz e, przytulać i jakąś nić Ariadny. No, będziemy sobie wizualizować świat. Ktoś się zmęczył, ja też się zmęczyłam, żeśmy trochę pobiegali oboje. Poranny jogging. Teraz chwila wytchnienia. Brzusko, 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 daj mi siły na cały ten tydzień. No, miejmy nadzieję, że posłucha. Posłuchasz? Oj, okulary mi spadają. I co, ćwiczenie na rączkę. E, muszę mocno wciskać dłoń w tą stronę i odwodzić <laughs> głowę w drugą. Powiem Wam, że wygląda banalnie, ale mega boli. Nie wiem, czy tylko mnie, dlatego że faktycznie coś tam ze mną jest nie teges. Czyli rączka tak w dół i odwodzenie. Ciało stoi w miejscu i tylko głowę w tamtą stronę. Przez ramię. I tak minutę wytrzymać, odpocząć i tak osiem minut. Także no, wybaczcie, ale muszę teraz odłożyć telefon <laughs> i trochę poćwiczyć. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam Was w środę. Boże, ja nie wiem kiedy i jak ten tydzień leci, ale leci zdecydowanie za szybko. Ledwo mogę się ogarnąć. Dzisiaj jest tak mega ciepło, tak mega duszno, a ja muszę mieć na sobie bluzę i długie spodnie ze względu na ilość grasujących kleszczy w lesie. Słyszałam, że świetną bronią na kleszcze jest kwas mrówkowy. No wszystko fajnie, tylko że z tego co wczytałam, jest on bardzo żorący na skórę, <laughs> więc nie wiem, czy wolę sama dobrowolnie, już pierwsza sobie tą skórę wyżreć, czy zostawić to kleszczom. No, no mam dylemat. W każdym razie witam Was bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że tydzień mija Wam przyjemnie, miło. Ja mam go wyjątkowo <laughs> zawalony, ze względu na to, że już w sobotę mam trzy egzaminy pod rząd. W dodatku piszę cały czas tą pracę, to znaczy cały czas, o Jezus Maria, jak to zabrzmiało, nie. Zaczęłam pisać tą pracę swoją dyplomową. Słuchajcie, dwie, dwie i pół strony zajęło mi napisanie, dwóch i pół strony <laughs> zajęło mi trzy godziny. O Jezu, <laughs> co to? Zobaczcie, jak sobie wisi, jak sobie larwon wisi. Także e, trzy godziny napis, no tak, a ma być około pięćdziesięciu stron, więc e, jak tak dalej pójdzie, to się nie wyrobię w czasie, ale jak to mówią, pierwsze koty zza płoty. O Jezu, <laughs> Matko Bosko, coś tam się ruszyło. E, pierwsze koty za płoty, ponieważ no, musiałam się zapoznać z literaturą, wiadomo, no, nie mogę tutaj wody lać, to nie jest jakaś psychologia, tylko mm, twarde, medyczne fakty. Więc no, trzeba było przejrzeć trochę książek, ściągnąć trochę bibliografii. Byłam w bibliotece medycznej, yy, poprosiłam ich o wykaz literatury. Także już ostro się za to wzięłam.
No, plus jeszcze dodatkowo byłam, chodzę na tę rehabilitację. Dzień mamy był wczoraj, w ogóle jaki przysłodki był dzień mamy, dzień mamy i taty wczoraj w przedszkolu. Także powiem Wam, że naprawdę nie ma w co ręce włożyć, no ale cóż, z tego co wiem, każdy z nas tak ma, nikt nie ma łatwo, każdy niesie swój koszyczek. <laughs> Nie wiem, czy tak się mówi, nie mówi, ja to właśnie wymyśliłam, bo że wszędzie mam, czuję, że mam wszędzie pajęczyny, kurczę. No tak to jest, jak się po lesie chodzi. Ble. Dobra, ja dzisiaj bardzo szybciutko muszę ogarnąć sprawę leśną. Dobra, to co? No to zaczynamy tą środę, nie? Z przytupem. Gdzie jest pies? <laughs> Masakra. Jaka wysoka jest ta trawa. Chyba bardzo, bardzo lubi w takiej trawie sobie skakać. Przed chwilą nie udało mi się niestety nagrać, ale mm, wbiegł tutaj, a tutaj jest naprawdę już wysoko. I tylko było takie chzt, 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 chzt. Głowę wystawiał, żeby zobaczyć, gdzie jest. Ori, tam idź, zobacz. Zobacz, czy tam jest kij. Zobacz. Mega mnie to bawi. <laughs> W ogóle psa nie widać. <laughs> No, fajnie tak sobie poprawić humorek z rana. Ale szczerze mówiąc, mam nadzieję, że kiedyś to skoszą, bo tak naprawdę to z tych traw ciągle przynosi górę kleszczy. Wiadomo, w takich wysokich trawach zawsze siedzą te paskudy. Na szczęście my jesteśmy zabezpieczeni tabletką. Znaczy on, bo ja to jestem zabezpieczona <laughs> dresami. Także no, idziemy, spacerujemy. Dzisiaj jest czwartek. Nie udało mi się wczoraj ani do końca nagrać vloga, ani go złożyć, ani y, nagrać, ani złożyć A S M R. Także hmm, mój cały harmonogram, wszystko poszło w łeb. No ale przyznam, że wczoraj w domu tak naprawdę byłam może z piętnaście minut w ciągu dnia, więc no jakby nie było fizycznie możliwości, a wieczorem już rozpoczęłam naukę. Dzisiaj jest czwartek, w sobotę trzy egzaminy, więc no trzeba chociaż <laughs> coś przeczytać, żeby chociaż się orientować w temacie. Także no, mam nadzieję, że dzisiaj się uda z A S M R-em. Mam troszeczkę wolniejsze przedpołudnie. No i oczywiście, że się uda z vlogiem. Co on robi? Nie, ej, zostaw te żaby. Chyba jakiś okres godowy. Żeśmy... Nie właź tam, Ori, bo je wciągniesz. Z kamerą wśród zwierząt.
Super, fajnie. Nigdy nie widziałam, nie wiem, czy one walczą o dominację. Tam jedna się tak nadyma policzkami. Ty już byś tam wlazł, nie? Już byś tam wlazł. Przedziwne rzeczy na tym świecie się dzieją, nie, Ori? Oj, nie ciągnij! No co ty, zwariowałeś? Szkoda, że jest taka... Kwitnie chyba ta woda. <laughs> Co to jest, Ori? Co to jest? No, to mam chwilkę, żeby z Wami usiąść, wypić kawkę. Znaczy pewnie Wy możecie sobie wypić kawkę, bo ja już dzisiaj miałam chyba too much, zdecydowanie. Nie wiem, czy u Was też jest taka pogoda, ale każdy ranek, tak jak wychodzę na spacer z psem, po prostu poezja. Przepięknie słoneczka, a po południu jest tak ciężko, jest tak zachmurzona pogoda, zachmurzona pogoda, <laughs> zachmurzone niebo i pogoda taka po prostu skisła, że uwierzcie mi, że ja po prostu chodzę jak zombie. No i niestety kawa za kawą wpada. No tak, słuchajcie, dzisiaj jest czwartek. Nie miałam po prostu totalnie czasu w tym tygodniu, żeby się tutaj objawić. Zazwyczaj dwa razy w tygodniu wpadam z Wami posiedzieć, spędzić czas, wypić kawkę. No niestety nawet nie udało mi się A S M R-a wrzucić wczoraj, dopiero dzisiaj udało mi się go nagrać i zmontować, bo po prostu ten tydzień to było istne szaleństwo. Teraz w sobotę, słuchajcie, mam trzy egzaminy naraz, jeden po drugim, zaczynając od dziewiątej rano. Mam ginekologię, anestezjologię i podstawy ratownictwa. Dopiero wczoraj zaczęłam przeglądać wieczorem materiały, bo tak naprawdę, no nie wiem, ten czas przelatuje mi przez palce, nie wiem, czy to tak mnie <laughs> rozleniwił ten pobyt, już mówiłam to, wiem, ten pobyt w szpitalu i we Włoszech, że teraz nie mogę jakby dopiąć swoich obowiązków i z niczym się nie wyrabiam, czy o co chodzi. Ale tak, zaczęłam w końcu, w końcu, brawa, ym, pisać pracę dyplomową i <laughs> nie wiem, jak to będzie, ale generalnie y, dwie i pół strony rodziłam przez trzy godziny. Myślę, że to były chyba takie najgorsze koty za płoty, ponieważ musiałam napisać cały, cały, cały spis treści, cel, wprowadzenie.
i całą literaturę. No tutaj z pomocą przyszła mi biblioteka medyczna. Także mam czterdzieści osiem pozycji książek i artykułów, które tak, no musiałam chociaż przejrzeć mniej więcej, e, o czym to wszystko jest, ponieważ no jakoś, żeby ułożyć ten spis treści, to muszę wiedzieć, jakie mam dostępne materiały. Było ciężko, było ciężko, ale udało się, wysłałam do zaakceptowania. Zobaczymy, czy to w ogóle przejdzie, nie? Ja tutaj cała szczęśliwa yy, i pieję z zachwytu nad sobą, że w końcu, w końcu mi się udało. A może się okazać, że moja pani promotor powie, że to jest do niczego i jeszcze raz. Tfu, oby nie. Yy, tak, jeszcze w tym tygodniu miałam yy, Dzień Mamy w przedszkolu, który był mega fajny, super spędziliśmy razem czas. No i również wydarzyło się coś bardzo dla mnie przykrego, o czym chcę Wam powiedzieć, chociaż jest mi mega wstyd. Mega wstyd, że jestem taka głupia i naiwna, mm, aczkolwiek no, miałam ogromne, ogromne, ogromne jakby mm, zła byłam na siebie, ale dobra, może od początku. Słuchajcie, zostałam oszukana, zostałam okradziona. Stało się to tak na tak już przysłowie, przysłowiowego wnuczka. Sytuacja wyglądała w ten sposób, że napisała do mnie koleżanka. Koleżanka, z którą znam się ponad trzydzieści lat. Razem chodziłyśmy do podstawówki, razem chodziłyśmy do liceum. No i do tej pory utrzymujemy kontakt. To jest ta koleżanka, z którą zawsze jeżdżę na Dawida, moja wieczna kompanka koncertowa. Śmiejemy się, że jesteśmy <laughs> stare groupies. No ale tak, i słuchajcie, koleżanka do mnie napisała, ja byłam akurat na mieście, na galerii, coś tam, a z młodym wybrałam buty, wiecie jak to z dzieckiem się wybiera buty. Teoretycznie te, które powinny pasować, nie pasują, bo mu się coś nie podoba, no nieważne, wiecie, wiecie o czym mówię. Więc napisała mi, słuchaj, jest taka sprawa, czy mogłabyś mi opłacić blikiem jeden tam przelew, nie, nie było jeden, czy mogłabyś mi opłacić blikiem ten e, transakcję, e, ja za godzinę Ci oddam, mam zablokowane w tej chwili środki na koncie, e, no i że tak powiem, no zdarzało się, że koleżanka wpis- pisała do mnie, czy tam, nie wiem, płaci, ja płaciłam za bilety, za koncert i tak dalej, więc wiedziałam, że na pewno nie mam się co bać, że ona mnie oszuka, czy mi nie odda, czy cokolwiek. Koleżance, znam ją tyle lat, ufam i w ogóle no nawet mi do głowy nie przyszło, że, że może być coś nie tak. No i koleżanka napisała, że w sumie głupia sprawa, bo są dwie transakcje po tysiąc złotych, ale jeżeli tylko chociaż jedną uda mi się opłacić, to będzie super, będzie mi mega wdzięczna.
Yy, więc ja mówię, no zobaczę, bo nie wiem, czy mi nie wskoczy limit po pierwszej transakcji, więc podałam jej blika na tą pierwszą transakcję. I w momencie, kiedy ta transakcja przeszła, pojawiło mi się na koncie, że pieniążki zostały wypłacone e, w Szczecinie. I nagle mi coś zaświtało w głowie. E, W jakim Szczecinie, jak wiem, przynajmniej wiedziałam, że ona powinna być tutaj u nas w mieście. Słuchajcie, skontaktowałam się z koleżanką telefonicznie i się dowiedziałam, że został jej zhakowany Messenger. Nawet nie tyle Facebook, bo ona zaczęła wstawiać na Facebooka posty, nikomu nie wysyłajcie pieniędzy, mój Messenger został zhakowany. Wiem, że kilka osób już do niej też dzwoniło z tej samej sprawie, że jakiś tam znajomy kolega też jej przesłał chyba tam tysiąc czterysta złotych, które oczywiście też zostały wypłacone w Szczecinie. Mega słabe, mega przykre. Dobrze, że się zorientowałam po tej pierwszej transakcji i już tej drugiej jakby nie autoryzowałam, mimo że jakby wiadomo, nie ona, ale cały czas na Messengerze było: hej, co z tą drugą transakcją, czy możesz, czy dasz radę, bo jestem w sklepie, nie wiem, co mam powiedzieć sprzedawcy, i cały czas było takie nagabywanie jakby na, na to, żebym wykonała tą drugą transakcję, gdzie ja już wiedziałam, że to jest yy, podpucha. Zadzwoniłam do banku, złożyłam reklamację, co pewnie i tak nic z tego nie będzie. I koleżanka była na policji, ja również zostałam wezwana złożyć zeznania na policję i no zobaczymy. Wierzę, że uda się odzyskać te pieniążki. Wierzę, wierzę, uda się, uda się, nie? Uda się. Jest to yy, naprawdę dla mnie, wiecie co, ja byłam w takim szoku, w takim stresie, aż po prostu zrobiło mi się niedobrze z tego stresu, że dałam się w taki sposób oszukać, gdzie cały czas przestrzegałam i babcie, i dzieciaki swoje yy, na właśnie wnuczka, a sama dałam się po prostu zrobić jak młoda. Yy, no ale mama mnie intensywnie pocieszała, mówiąc: słuchaj Aga, jak ty byś do mnie napisała, ja bym była zajęta czymś i byś do mnie napisała, słuchaj, potrzebuję tylu pieniążków, też bym się nie zastanawiała i nie rozkminiała, tylko po prostu bym ci to przesłała, tak? E, więc e, no, niektóre koleżanki, z którymi rozmawiałam, tak samo stwierdziły, że mm, do osoby, do której ma się duże zaufanie, z którą się zna i jest cały czas w kontakcie, no to jakby nikt nic nie podejrzewa. E, no, poza moim Rafałem, który oczywiście powiedział, że on by nie przesłał. No, także też mi się dostało po garach i wcale się nie dziwię. Nie dość, że sama byłam na siebie zła, że się dałam, no to wiecie, no przykro jest, jeżeli ktoś wywinie ci taki numer.
I to jeszcze na niemałą kwotę, więc no zobaczymy, co z tego będzie. I teraz ja chcę wystosunkować tutaj do Was apel. Nieważne, jak dobrze znacie osobę, jak jest Wam bliska, jeżeli dostaniecie taką wiadomość, to pierwsze co, skontaktujcie się telefonicznie, potwierdźcie, że ta osoba jest naprawdę w potrzebie i potrzebuje tych pieniążków, że nie jest to jakaś podpucha. Słabo, nie? No, jak byłam na policji, to pani, która mnie przesłuchiwała, też właśnie mi powiedziała, że jest teraz ogromny nawał ym, takich, takich akcji. I najgorsze jest to, że nawet jeżeli e, oni wysłali pismo do tego Szczecina, do tego bankomatu, do tego banku, gdzie te pieniążki, bo tam mamy adres e, na moim koncie, gdzie to zostało pobrane. E, Pani powiedziała, że nawet jeżeli znajdą e, z zapisu kamer tą osobę i znajdą jej twarz, to i tak nie ma jak jej znaleźć, no bo jak, po zdjęciu przecież nikt nie znajdzie. E, Natomiast ja powiedziałam, czy można by było to zdjęcie, nie wiem, na Facebooka gdzieś, może ktoś kogoś zna, coś pomoże gdzieś jakoś, no to pani powiedziała, że nawet jeżeli jako policja wystosują zdjęcie, że szukają takiej osoby, no to tak naprawdę i tak nikt nie pomoże, bo nawet jeżeli ktoś zna tą osobę, to nie będzie chciał jakby swojej znajomej e, osoby wsypać. Także mówię osobę, bo nie wiem, czy to mężczyzna, czy to kobieta. E, przypuszczam, że mężczyzna, chyba kobiety nie mają tak skrupułów robić takich paskudnych rzeczy. Bo może nawet tak być, tak jak na przykład w przypadku tego kolegi, który był w potrzebie i na przykład nie miał pieniążków i wiedział, że je pożycza na godzinę, no te pieniążki po prostu przepadły. Więc ja mimo to afirmuję, ściągam do wszechświata, apeluję, aby jakimś cudem udało się to odzyskać, albo przynajmniej żeby udało się złapać tą osobę i żeby poniosła konsekwencje, bo nie wie, kogo naciąga. Mogą być naprawdę takie sytuacje, że nie wiem, ktoś potrzebuje tych pieniędzy na leczenie i zostanie tak bezczelnie okradziony. No po prostu to się w pale nie mieści. Mi też by się przydały, ale nieważne. Tak a propos właśnie leczenia, wczoraj byłam mm, czwarty raz u fizjoterapeuty i powiem Wam, że wczoraj właśnie przeprowadziłam z nim taką rozmowę, bo yy, chodzę, uskuteczniam ćwiczenia, które on mi zalecił do domu, yy, leżę pod prądami, pod jakimś tam limfatycznym masażem, on mnie tam intensywnie masuje i jakby zmian nie widzę. To znaczy tak, widzę zmiany, ale na gorsze. Jak poszłam do niego, drętwiał mi tylko palec serdeczny, teraz drętwieje mi cała dłoń. Jest to bardzo nieprzyjemny ból takiego prądu, który pojawia się w ręku. Ręka jest jakby zdrętwiała, takie mrówy, po prostu nawet w tej chwili czuję, jak dotykam miliony igieł.
Natomiast mój fizjoterapeuta powiedział, że to jest okej, że często jest tak, że najpierw musi się pogorszyć, żeby mogło się poprawić. Powiedział, że jeszcze dwa spotkania i zobaczymy, czy faktycznie jest w stanie mi pomóc, czy nie. Mm, nie wiem, czy nie mówiłam tego w zeszłym vlogu, zapisałam się już i do neurologa, chociaż mój fizjoterapeuta mówi, że <laughs> neurolog mi nic nie pomoże, że tylko intensywnie e, prowadzenie ćwiczeń, trzymanie prostej postawy, co u mnie jest ostatnio ciężkie, bo wiecznie siedzę albo właśnie nad pisaniem pracy, albo nad składaniem vlogów, e, albo wiecznie siedzę w tym komputerze, coś tam mam do ogarnięcia. Więc no to też nie pomaga, ale no zobaczymy. E, właśnie jestem dzisiaj po masażu i wczoraj jak mu powiedziałam, że nic nie działa, to on powiedział, że do tej pory się ze mną pieścił. Chociaż po każdej wizycie na drugi dzień ja nie mogłam nawet torebki na ramię założyć, tak mnie bolało. No ale on właśnie mówił, że jestem tak zestresowana, tak mam tutaj twarde, tak mi się tutaj odkłada. No jak komuś tak z dnia na dzień kradną tysiąc złotych, to nie dziwi się, każdy chyba byłby zestresowany. Więc yy, tak, powiedział, że się ze mną pieścił, więc wczoraj mi zrobił taki masaż, że jak mi nacisnął tutaj punkt na szyi, to po prostu ja zobaczyłam gwiazdy. I on mówi, że normalnie ludzi, którzy często chodzą na masaże, to on w ten sposób masuje. Więc ja mówię, to może nie. Ja przyznam szczerze, że ja nie chodziłam nigdy. Raz byłam masowana chyba przez szwagierkę, jak byłam w ciąży. I to wszystko. Ja nie lubię chodzić na masaże. Ja wiem, że to jest mega przyjemne i w ogóle super sprawa, relaks i te... I no. Ale ja mam, wiecie co, coś takiego, że ja nie lubię być dotykana przez obce osoby. Ja nawet nie lubię, jak obce osoby, jak rozmawiamy, za blisko stoją. Ja lubię swoją przestrzeń, czuję się w niej bezpiecznie i nie lubię, jak ktoś przekracza pewną granicę. Nie lubię, jak ktoś mnie dotyka. Nienawidzę nawet, wiecie co, jak jest jakaś większa grupa y, osób i trzeba się przywitać y, lub pożegnać i to wszystko jest, y, że się wszyscy całują. No nie znoszę tego. Są osoby, które, wiecie, chętnie buziaka w policzek dam i tak dalej. Osoby, które lubię, osoby mi bliskie, tak. Ale mm, osoby, których nie znam, nie lubię, jak naruszają moją przestrzeń, dlatego też nie lubię chodzić na żadne masaże. Nie chodziłam do tej pory na masaże, ponieważ nie czuję się komfortowo, jak obca osoba mnie dotyka. No nie, no tak mam. No i dlatego w związku z tym, że nie chodziłam nigdy na żadne masaże, to on powiedział, że się ze mną pieści. Wczoraj przez chwilę przestał się ze mną pieścić i dzisiaj, słuchajcie, ja w ogóle nie mogę ruszać szyją. Tak mnie wszystko boli, po prostu czuję się, jakbym wpadła pod ciężarówkę. No ale miejmy nadzieję, że wszystko idzie ku lepszemu. Teraz jeszcze te egzaminy do zdania. Ciężki weekend, bo jeszcze niedziela od siódmej rano na neurologii. Mój najmniej ulubiony oddział, ponieważ są tam najcięższe stany, z którymi później trzeba sobie w głowie poradzić. No ale cóż. Chciałam Wam pokazać również dla osób, które nie wiedzą, a przypuszczam, że część z Was na pewno wie. Jestem w posiadaniu em, książeczki Atlas. Jest to ósma część siedmiu, siedmiu sióstr sagi siedmiotomowej. Czekałam na nią po prostu, jak ja leciałam ją odebrać, bo ja sobie zamówiłam w przedpremierze. Leciałam odebrać ją do Empiku, to po prostu przebierałam nóżkami. Jest to książka napisana, jak tutaj widzicie, przez dwóch autorów, bo to jest naprawdę um, pani, która zaczęła sagę Siedmiu Sióstr, zmarła na raka. E, Dokończył tą książkę. W tej książce mają być wyjaśnienia wszystkich tajemnic z siedmiu tomów. Mm, dokończył jej syn, który również jest pisarzem, więc jakby na podstawie konspektów, które ona zostawiła po śmierci i zdradziła mu te tajemnice, on to napisał. Przyznam, że trochę się boję tego czytać, bo nie wiem, czy to, czy ten styl Lucindy będzie zachowany, czy będzie to styl ym, tego drugiego autora, czyli jej syna. Nie wiem, czy ta książka mi się tak spodoba, a w sadze jestem mega zakochana. Wiem, że wiele z Was do mnie pisało, że z mojego polecenia również przeczytały te książki i bardzo im się podoba. Ły <laughs> książki. Także jestem ciekawa, czy ta również będzie fajna. Ale nie mam kiedy czytać, bo na razie mam czterdzieści osiem pozycji medycyny, e, medycznych e, książek do przeczytania na temat e, zawału i angioplastyki wieńcowej, także, <laughs> także myślę, że ta książka mi starczy na całe wakacje. Oby nie, bo tu bym sobie poczytała, ale nie mogę. Dobra, e, słuchajcie, ja się z Wami żegnam, żeby nie było przydługo, jak zawsze, ale ja mam zawsze tyle do powiedzenia. E, życzę Wam, słuchajcie, cudownego dnia. Mam nadzieję, że u Was wszystko w porządku, e, że pogoda dopisuje, że humor dopisują, że uśmiechy dopisują, że wszystko idzie dobrze. Uważajcie, żeby nie zrobili z Wami tego, co zrobili ze mną. No i co? Muszę uciekać, bo obowiązki niestety wzywają. Mam nadzieję, że przyszły tydzień będzie troszeczkę lżejszy, więc zobaczymy się ze dwa razy i miło spędzimy ze sobą czas. A teraz z niechęcią oddalam się do nauki. Na stare lata przyszło mi, kurczę, tyle się uczyć. Dobrze, dobrze, przynajmniej mam nadzieję, mózg nie zdziczeje i nie zdziecinieje na starość. Tak, także tym optymistycznym akcentem jeszcze raz wielkie buziaki, pozdrawiam Was bardzo gorąco i do zobaczenia w kolejnym vlogu. Pa!